Dzień dobry Państwu, naszym gościem jest dziś Tomasz Rogala, prezes zarządu Polskiej Grupy Górniczej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu, panie redaktorze.
Kiedy się w takiej sytuacji polskiego górnictwa górnikom komunikuje, że będą zarabiali mniej, to to jest dość ryzykowny komunikat.
Oczywiście, że to jest bardzo ryzykowny komunikat, ale on jest konieczny, dlatego że my tutaj ważymy dobra, a tym dobrem wyższym jest zachowanie przedsiębiorstwa, zachowanie spółki i uratowanie spółki Polska Grupa Górnicza. A najważniejsze jest zachowanie miejsc pracy i ich utrzymanie niż ryzykowanie nimi.
Ja wiem, tylko kilka tygodni temu, no dosłownie kilka tygodni temu oni stoczyli, pewnie w swoim mniemaniu, w pańskim też, dość stanowczy bój o 6% podwyżki. Teraz dostaną 20% w plecy.
Panie redaktorze, zwracaliśmy wtedy uwagę, bo to również w studiu, o tym, że tego typu decyzje są obarczone pewnym ryzykiem i te kilka tygodni temu nie wiedzieliśmy również i byliśmy w przestrzeni, w której nie znaliśmy w ogóle samego COVID-u, jak również kryzysu, który on wywołał. I ta zmiana, jak to w biznesie, jak w gospodarce, była absolutnie nieprzewidywalna. W tamtym czasie ona była absolutnie nieprzewidywalna. Dzisiaj mamy 10% spadek produkcji i sprzedaży energii elektrycznej, jak podają koncerny energetyczne, a co za tym idzie, proporcjonalny spadek zapotrzebowania na paliwo węglowe. Jeżeli to połączymy z wysokimi stanami zwałów przy Polskiej Grupie Górniczej, to widzimy, że w najbliższym okresie, tych najbliższych kilku miesięcy, mamy bardzo duże ryzyko dalszego zmniejszenia się zapotrzebowania. Jeżeli połączymy te dwa fakty, to ryzykujemy tym, że za chwilę nie będzie tego węgla, kolokwialnie mówiąc, gdzie usypać, a jak nie będziemy mieli go gdzie złożyć, to ryzykujemy również niekontrolowanym zatrzymaniem kopalń, niekontrolowanym postojem. Stąd przyjęliśmy i zaprezentowaliśmy wczoraj stronie społecznej taki pakiet zachowawczy, pakiet działań osłonowych, które na te najbliższe 3 miesiące mają dać szansę spółce przetrwać. Przetrwać, żeby ona mogła, żeby ta gospodarka wróciła na swoje tory, żebyśmy mogli zorientować się, jak będzie ta przyszłość wyglądała, a w tym czasie, żeby spółka nie generowała strat, albo jeżeli będzie generowała stratę, to na jak najniższym poziomie. Czyli mówimy tutaj o obniżeniu produkcji o 20% po to, żeby dostosować się do rynku. Mówimy tutaj o zmniejszeniu czasu pracy, co jest bardzo ważne, bo zmniejszamy czas pracy i w ślad za tym idzie zmniejszenie, czyli zmniejszenie wynagrodzeń adekwatnie do czasu pracy. Mówimy tutaj, to jest jedna grupa działań, mówimy o możliwości skorzystania z pakietu działań osłonowych, czyli tarczy antykryzysowej zaproponowanej przez polski rząd, a w przypadku Polskiej Grupy Górniczej to jest ponad 70 milionów miesięcznie, czyli krótko licząc 240 milionów na przestrzeni kwartału. I trzecie działanie, które będzie podejmowane w stosunku do naszych wewnętrznych kosztów, czyli relacji z naszymi dostawcami, dostawcami usług, dóbr, to jest renegocjowanie kontraktów, wstrzymanie niektórych kontraktów, bo dzisiaj dla nas najważniejsze jest przetrwanie, elastyczne przetrwanie tych 3 miesięcy po to, żeby spółka po tym okresie miała jak najmniejszy wynik ujemny, możliwie jak najmniejszy wynik ujemny. Wtedy ta dalsza restrukturyzacja będzie łatwiejsza.
Panie prezesie, jasne, mówi pan o tym, że będzie można się wtedy pochylić po tę pomoc wynikającą z tarczy antykryzysowej w wysokości 70 milionów złotych, ale ile wynosi pański fundusz płac?
300 milionów. Około 300 milionów złotych.
To jak to panu pomoże?
No pomoże, bo jeżeli popatrzymy na ograniczenie wydatków z tytułu funduszu, to na ogromnych, czyli na takich liczbach ogólnych, to jest około 50 milionów związane z 50 milionów. Pamiętajmy dalej, że dalej produkujemy, bo to nie jest kwestia wstrzymania produkcji jako takiej, tylko w ograniczonym zakresie. Ale mamy 50 milionów zmniejszonych wydatków na płace, 70 milionów wpłaty tak naprawdę ze wsparcia państwa programu tarczy antykryzysowej i kolejne kilkadziesiąt milionów, które planujemy uzyskać wskutek wstrzymania niektórych wydatków lub ich renegocjacji.
Jasne.
Więc ta całość tworzy nam taką przestrzeń i okolice zrównoważenia przychodów z kosztami. To się składa.
Panie prezesie, no to jak zareagowały związki? Ja wiem, że mają czas do jutra, tam do 14 bodaj, ale pan już chyba jakoś wysłuchał, czy wyczuł, jaki tam jest klimat.
No, te rozmowy są zawsze bardzo, panie redaktorze, trudne, one są zawsze bardzo emocjonalne, bo dotyczą świadczeń pracowniczych i to nas nie dziwi, zawsze tak było. My tutaj bardziej wierzymy i bardziej jesteśmy przekonani co do tego, że znajdziemy to porozumienie ze stroną związkową, dlatego że bardzo wyraźnie wskazywaliśmy, pokazywaliśmy w jakim jest stanie przedsiębiorstwo. Bardzo wyraźnie wskazywaliśmy, pokazywaliśmy na liczbach, co stanie się z Polską Grupą Górniczą, jeżeli nie zrobimy nic. A jeżeli nie zrobimy nic, to będziemy mieli kilkaset milionów straty za około 3 miesiące, więc działania musimy podejmować.
Ale pan już to, panie prezesie, pan już to pokazywał wtedy, kiedy chodziło o 6% podwyżki. Już wtedy pan pokazywał, o jakie pieniądze chodzi, czym to może spółce grozić.
Sytuacja w tej chwili jest o tyle inna, że przede wszystkim nie mamy żadnego czasu na to, żeby długo prowadzić negocjacje. Mamy czas na to, żeby przedstawić w bardzo krótki, skondensowany sposób stan obecny i pewne prezentację tego i przewidywania, co się stanie, jak nic nie zrobimy. Pamiętajmy o tym, że jeżeli nic nie zrobimy, to za 2-3 miesiące będzie słuszny zarzut w stosunku do wszystkich w spółce i do zarządu, i do strony społecznej, dlaczego nie korzystała z narzędzi, które zostały dostarczone przez ustawodawcę. I na dzisiaj sytuacja jest o tyle zmieniona, panie redaktorze, że Polska Grupa Górnicza należy do wielu tysięcy przedsiębiorstw, które są w trudnej sytuacji i te Wiele tysięcy przedsiębiorstw musi wdrażać u siebie programy restrukturyzacyjne, programy naprawcze, łącznie Polska Grupa Górnicza i nie jest ona niczym wyjątkowym. W tym momencie musimy sobie poradzić na takich samych zasadach, jak wszystkie inne przedsiębiorstwa w Polsce, przy korzystaniu z tych samych narzędzi i z tych samych środków, które są dostępne.
Panie prezesie, jedna rzecz to jest jasne.
Presja czasu. Ta presja czasu będzie tutaj kluczowa.
Jedna rzecz to jak zareagują związki zawodowe i tę wiedzę pan pozyska, zakładam, że jutro około 14 w istocie, ale druga rzecz, jak zareagują załogi. Myśli pan, że to będzie to samo?
Wie pan, uważamy, że oczywiście znajdą się może zdania odrębne, natomiast uważamy, że pracownicy Polskiej Grupy Górniczej zrozumieją to działanie. No jeżeli do tej pory, tak jak sam pan powiedział na samym początku, te środki wolne, które spółka wypracowywała, no one były przekazywane do pracowników, no to dzisiaj na pewno jest tak, że jeżeli jest moment kryzysowy, jest sytuacja nadzwyczajna, jeżeli spółka proponuje rozwiązania, zarząd proponuje rozwiązania i również strona społeczna w tym momencie przy podpisaniu tego porozumienia proponują rozwiązania, które zachowują miejsca pracy na tym bardzo trudnym rynku, zachowują miejsca pracy, to ta wartość zachowania miejsc pracy, utrzymania miejsc pracy w imię okresowych, miejmy nadzieję, że krótkich niedogodności jest naprawdę wartością wyższą, bo my korzystamy z ustawy, która w tytule mówi o wsparciu dla przedsiębiorstw, które nie będą korzystały i nie będą prowadziły zwolnień grupowych. Mówimy o zachowaniu miejsc pracy, mówimy o zachowaniu przedsiębiorstwa, więc tutaj jesteśmy w przestrzeni ważenia wartości. My po prostu musimy zrobić to, co jest niezbędne do tego, żeby firma jako całość przetrwała.
Panie prezesie, na mocy tej propozycji, zakładam, że być może uznanej przez związki zawodowe, górnicy mniej zarobią, ale może ZUS by mniej zarobił. To by nie było rozwiązanie dla pana, dla pańskiej spółki łatwiejsze do zaakceptowania i prostsze w użyciu?
Panie redaktorze, ja myślę, że my musimy odnieść się do pewnego pojęcia też solidaryzmu, bo pamiętajmy, że dzisiaj to wsparcie, z którego korzystamy, to są świadczenia różnego rodzaju, w tym podatkowe, które przedsiębiorstwa czy podatnicy wnoszą. Więc trudno oczekiwać, że z jednej strony będziemy nie płacili podatków, z drugiej strony będziemy korzystali ze wsparcia. Pamiętajmy, że składki na ZUS to też przyszłe emerytury. W związku z powyższym te koszty restrukturyzacji i te działania, one muszą być rozłożone równomiernie, bo one z jednej strony są finansowane, jak w tym działaniu z tarczy antykryzysowej, bardzo konkretne działanie, bo tutaj polski rząd tak naprawdę na podstawie, czy na przykładzie Polskiej Grupy Górniczej umożliwił jej skorzystanie z 240 milionów. To jest ogromna kwota, ale z drugiej strony ta spółka, Polska Grupa Górnicza, tak jak inne spółki, muszą wewnątrz, w środku szukać ograniczenia kosztów po to, żeby przetrzymać na rynku. Tylko spółki elastyczne ten kryzys wytrzymają i to też jest nauczka na przyszłość dla nas co do tego, żeby jednak gromadzić środki i oszczędności na wszelkiego rodzaju zakłócenia, które mogą się wydarzyć, bo to nie musi być niekoniecznie ostatni kryzys.
Panie prezesie, decyzja związków zawodowych jutro A jest plan B jakiś? Gdyby ona nie była po pańskiej myśli?
Na tą chwilę planem głównym jest plan zachowania płynności i zachowania przedsiębiorstwa w tym najbliższym okresie 3 miesięcy. Wszystkie czynności, które niezbędne, będą wykonywane i będą dokonywane w imię uratowania miejsc pracy w Polskiej Grupie Górniczej.
A jak to jest
Mamy nadzieję, że porozumiemy się w tej sprawie ze stroną społeczną, bo jak pamiętamy 4 lata temu, kiedy sytuacja była równie niedobra, to wtedy to porozumienie udało się uzyskać, wtedy to porozumienie udało się zawrzeć i na tej podstawie uważam, że z partnerem społecznym, z naszym partnerem społecznym to porozumienie i w tym momencie powinniśmy uzyskać.
A jak to jest kalkulowane, panie prezesie? Czemu 3 miesiące akurat?
Taki jest zapis ustawowy i na tę chwilę wolimy od razu go zaprogramować na 3 miesiące, bo jeżeli się sytuacja do tego czasu poprawi, czy znacznie poprawi, zawsze możemy z tych działań zrezygnować. Natomiast na chwilę obecną musimy skorzystać maksymalnie ze wszystkich niezbędnych środków i narzędzi. I wydaje nam się, że po prostu to jest zachowanie racjonalne. Skorzystajmy maksymalnie z tego, co jest możliwe i z tego, co jest dostępne.
Ma pan pretensje do sektora energetycznego, że was nie wsparł, nie zapłacił za węgiel, który u was zakontraktował wtedy, kiedy potrzebowaliście bardzo tej płynności?
Na tą chwilę my się koncentrujemy na zachowaniach, na tych czynnościach zachowawczych, na tym, co jest tu i teraz, na wszelkiego rodzaju inne aspekty, które pan nazwał pretensjami, jeszcze przyjdzie czas na to, to możemy rozstrzygać spokojniej w kolejnych okresach. Poza tym pamiętajmy, że my razem jako łańcuch zależymy od tego wspólnego czynnika czy drivera, jakim jest zapotrzebowanie na energię elektryczną i to jest pewien łańcuch, który płynie od energetyki zawodowej do nas. Te sprawy trzeba na bieżąco wyjaśniać, ale spokojnie, i one tak naprawdę nie są aż tak na tą chwilę. One są emocjonalne, ale nie są aż tak istotne. Istotniejsze w tym momencie jest dostosowanie, bo jakby to trzeba też oddać, że partnerzy nasi informują nas lojalnie, czego możemy się spodziewać, pokazują nam te czarne scenariusze, no pokazują nam, że jeżeli oni tego węgla nie spalą, no to i my nie będziemy mieli po co do tego węgla znowu kolokwialnie wyprodukować. I w oparciu o te informacje musimy przygotować scenariusze postępowania, bo tutaj informacje, które nawet może są trudne, które są nawet może bardzo, tak jak teraz, no trudne do przeprowadzenia, co jeżeli będą tylko prawdziwe, a tak je traktujemy, są dla nas najcenniejsze, bo to nam pozwala się przystosować. Ja myślę, że bardziej właściwym jest teraz trudne podejmowanie decyzji i przygotowywanie się na czarne scenariusze, niż pewne okłamywanie się, że i za daleko idąca wiara, że wszystko się jakoś tam samo rozwiąże w przyszłości. Popatrzmy na to tak. Na chwilę obecną spadek produkcji energii elektrycznej w Polsce to jest 10%, ale we Włoszech czy bodajże we Francji 20%.
Więc my patrzymy na ten scenariusz czarny i na to spółkę przygotujemy. Jak będzie lepiej, to nie będzie problemu, bo wycofać się z pewnych działań trudnych to jest łatwo. Trudniej wprowadzać kolejne, trudniejsze działania. Na chwilę przyjmujemy i na chwilę koncentrujemy się na tym, co jest dostępne i to jest dla nas taki azymut działań na tą chwilę.
To wrócimy do rozmowy jutro, co? Po 14:00.
O tak, oczywiście. Z przyjemnością.
Tomasz Rogala, prezes zarządu Polskiej Grupy Górniczej, był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie, panie prezesie.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze.